Cześć, nazywam się Ola. Niedługo kończę tę szkołę i rozpoczynam nowy etap w moim życiu. Przed mną trudna decyzja, jak również przed przyszłorocznymi pierwszakami. 8 lat temu zdecydowałam się na naukę w Szkole Podstawowej w Mikołajkach przy ulicy Papieża Jana Pawła II. I absolutnie tego nie żałuję.
Hej, ja nazywam się Zosia i razem z moją przyjaciółką 8 lat temu zdecydowałyśmy się na naukę w tej szkole. Uważam, że była to bardzo trafna decyzja. Zaraz zapytacie dlaczego i postaramy się Wam na to odpowiedzieć. Chodźcie z nami!
Do szkoły wchodzimy przez szatnię, w której zostawiamy swoje kurtki i zmieniamy buty. Wiadomo, w szkole ma być czysto. Nasza szkoła to bardzo duży budynek z szerokimi korytarzami i wieloma salami lekcyjnymi. Połączony jest z wielką halą sportową, w której odbywają się zajęcia wychowania fizycznego, a także zawody sportowe w różnych dyscyplinach. I jeszcze jeden powód, który pokazał, że mój wybór był właściwy, to niezapomniane chwile w szkolnej świetlicy. Wiele razy zostawałam tam po lekcjach, grając w gry, bawiąc się ulubionymi lalkami lub rozmawiając z koleżankami o wszystkim i o niczym. Czasem zamieniałam się w młodą mistrzynię gofrownicy i robiłam pyszne przekąski dla koleżanek i kolegów.
Wyborem tej szkoły jest możliwość skorzystania z pysznych obiadów w stołówce szkolnej.
Na zawsze zapamiętam smak pysznego gyrosa, po którego kolejki ustawiały się aż po same schody. Pan Bartek to prawdziwy mistrz kuchni.
Na zawsze zapamiętam wspaniałe chwile, w trakcie których rozwijałam swoje umiejętności wokalne pod czujnym okiem pani Sylwii. Od najmłodszych lat uczestniczyłam w wielu występach wraz ze swoimi koleżankami w szkole oraz na terenie naszego miasta w trakcie licznych imprez kulturalnych.
Już od najmłodszych lat można rozwijać swoje pasje na zajęciach robotyki. Składanie tych wszystkich robotów i programowanie, żeby jeździły w określone miejsca. To jest magia.
Oj tak, pamiętam, jak nasz robot zaczął kręcić się w kółko, bo źle zaprogramowałyśmy ruchy. Cała sala nie mogła się przestać śmiać. A pan Jarek tylko mówił, próbowanie to połowa sukcesu.
I to wtedy właśnie zaczęliśmy się uczyć programowania. Pisanie tych pierwszych prostych kodów, a potem coraz bardziej skomplikowanych. Obsługa komputera i telefonu nie są już dla mnie żadną tajemnicą.
Umiejętność tworzenia różnego rodzaju projektów z wykorzystaniem komputera i internetu mogłam nauczyć się na zajęciach informatycznych pod czujnym okiem pana Jana. Nie bez znaczenia pozostaje fakt bardzo przestronnych, kolorowych klas wyposażonych w najnowsze urządzenia audiowizualne. To tam mogłam poznawać w bardzo przystępny sposób różne ciekawostki o świecie. Nauczyłam się czytać, pisać i liczyć pod czujnym okiem miłych i sympatycznych nauczycielek.
A gdy zapomniałam drugiego śniadania, to bez problemu mogłam zaspokoić swój głód w szkolnym sklepiku, który oferuje pyszne bułeczki, a także ulubione przeze mnie słodycze. Wiem, że nie jest to zdrowe, ale za to jakie pyszne. Gdy się źle poczujemy, możemy się zwrócić o ratunek do naszej pani Joli, która za każdym razem stara się nam pomóc.
Niektórzy uczniowie potrzebują dodatkowej pomocy w zdobywaniu nowych wiadomości i umiejętności. Nasza szkoła zadbała również o nich, organizując zajęcia z panią Olą, logopedą, i panią Anią, która prowadzi niezwykłe zajęcia sensoryczne.
Tak więc nie wahajcie się ani chwili i zapisujcie się do naszej szkoły. Wszystkie sprawy z tym związane wasi rodzice załatwią w sekretariacie. My swojej decyzji przez 8 lat nie pożałowałyśmy. To naprawdę jest spoko.